Cześć, to ja, wasz Haiiro, zwany przez niektórych Szarusiem, bo podobno moje japońskie imię jest dla niektórych za trudne. Dla niektórych, między innymi na przykład dla przedszkolaków. A ostatnio przygotowywałem się do ważnej roli pomocnika Olgi, która pracuje w przedszkolu, oprócz tego, że prowadzi Yorokobi no kōen. Hmm, słuchajcie, ale nie dlatego tutaj się dzisiaj pojawiłem i z wami rozmawiam. Wracamy do zajęć origami online, co znaczy, że dzisiaj przygotujemy coś interesującego. Prostego, ale interesującego. Czy znacie taką grę Piekło-Niebo? Tak? A wiedzieliście, że to jest origami? Nie? No to zobaczcie, jak to się przygotowuje. Miłego oglądania. Zobaczcie, z czego będziemy dzisiaj korzystali, żeby powstały takie rzeczy. Mówiłem Wam, że to będzie piekło niebo, ale zobaczycie też, że z piekła nieba można zrobić coś zupełnie innego. To też się nam przyda. No to do roboty. Na początek przygotujemy cztery malutkie piekła nieba. Takie właśnie zieloniutkie. Bo z tych piekieł niebieł, niebeł, czy nieb, piekł, nieb, nie wiem, nie wiem, mają powstać później podstawy do kwiatka. Zresztą zobaczycie sami. Ach, ale czy to piekło niebo, piekieł niebieł? Chyba muszę to sprawdzić gdzieś.
One, two, one, two, three, four.
A teraz to samo piekło-niebo zrobimy z trochę większych kartek. Ale nie będziemy już tego pokazywać, bo Wy doskonale wiecie, jak to zrobić. Pokażemy Wam efekt końcowy i co z tego piekła nieba może powstać później. Czy patrząc na piekło-niebo w takiej formie domyślacie się już, co będziemy robić z niego dalej? Jeśli nie, no to patrzcie. I jak? Ciekawi, co powstało z piekła nieba? Małego i dużego, kleju i dużych wykałaczek? Uwaga, uwaga. Tu, du, du, dum. Bukiet papierowych wiosennych kwiatów. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Nie bardzo. Niektóre to kwiaty rozwinięte, a niektóre to kwiaty w pączkach. Nie wiem, czy to widzicie. <laughs> Jakbyście chcieli zrobić takie kwiaty sami na japońskich warsztatach kreatywnych u Olgi, w jej atelier przy ulicy Panieńskiej trzy, lokal dwa, to serdecznie zapraszamy. Właśnie takie rzeczy dzieją się w trakcie japońskie warsztaty kreatywne w Yorokobi no Kōen. Pozdrawiam, do zobaczenia i mam nadzieję wkrótce przy kolejnych zajęciach z origami i ze mną.